E, tym wielkim akcentem wchodzimy już w dział kolejny, hydrosfera. Za nami dział rolnictwo oraz atmosfera. No i tam mniej więcej te wszystkie obliczenia z e, wszechświata i tak dalej. Ok, wchodząc w hydrosferę, powiedzmy sobie, co to jest. Jest to wodna powłoka Ziemi, obejmująca wody atmosferyczne, powierzchniowe i podziemne. No i moi kochani, po pierwsze, zacznijmy sobie tak. Całkowite zasoby wody na naszej planecie to około jeden przecinek cztery miliarda kilometrów sześciennych, czyli mega dużo, ale aż dziewięćdziesiąt siedem i pół procent to wody słone, czyli praktycznie nie możemy ich pić, które i one występują właśnie w morzach i oceanach. I słuchajcie, z tego dwa i pół procent to wody słodkie, ale aż około siedemdziesiąt procent jest uwięzione w lodowcach i lądolodach. Tak, czyli praktycznie tego jest malutko. trzydzieści procent to wody podziemne, czyli co jest dla nas? E, są jeziora słodkie zero przecinek trzy oraz na przykład rzeki, bagna e, czy para wodna stanowi zero przecinek jeden procent wody słodkiej na Ziemi. I tak to mniej więcej wygląda z tym stanem. Ok, lecimy dalej. Powiemy sobie teraz o czymś takim, co nazywa się cykl, cykl hydrologiczny, tak? Czyli, żeby Wam ułatwić, tu jest ocean, tutaj są chmury, tutaj jest jezioro, tutaj jest rzeka, która wpływa z gór. Ok, żebyście tak mniej więcej wiedzieli. Co to jest cykl hydrologiczny? Jest to obieg wody w przyrodzie. I on tak naprawdę nie ma swojego końca, ani nie ma początku. Po cały czas woda krąży. Po, e, ona na przykład wyparuje, ona potem się w postaci deszczu gdzieś tam skropli, potem gdzieś tam przepłynie i tak dalej, i tak dalej. I tak cały czas e, woda w przyrodzie e, krąży, tak? Jest to zamknięty cykl przemieszczania się wody między atmosferą, hydrosferą, hydrosferą a litosferą, zachodzący dzięki energii słonecznej i sile ciężkości. I teraz tak, w cyklu hydrologicznym uczestniczy około zero przecinek zero cztery procent zasobów hydrosfery. Zachodzi on do wysokości około szesnastu kilometrów, tak? W troposferze i głębokości około jednego kilometra w skorupie ziemskiej. Krążenie wody nie ma swojego początku, jak mówiłam. W największym stopniu woda paruje z powierzchni mórz i oceanów, tak? Czyli woda paruje z powierzchni mórz i oceanów. I to powoduje, że tworzy się opad. E, ok.
No i tak, powstała para wodna, kondensuje się, powstają chmury, powstaje opad. Co dalej? Zaledwie jedna piąta całkowitej sumy opadów występuje nad lądem tylko, czyli pozostałe cztery piąte sumy, całkowitej sumy opadów występuje nad zbiornikami wodnymi, tak? Czyli ogromna ilość deszczu. Woda ta może zasilać rzeki, tak? Czyli spływ powierzchniowy, wsiąkać w, w glebę, czyli infil-, infiltrować. Ok, i tworzyć odpływ podziemny. Część wody może być na przykład pobrana przez rośliny, z których następnie też paruje, zwane jest to transpiracją. Zdarza się również, że woda zostaje na pewien czas zatrzymana, na przykład w postaci śniegu lub lodu. I taki proces nazywamy retencją. Ok, lecimy dalej. Na cykl hydrologiczny składają się krążenie wody między, teraz się skupcie, oceanem, atmosferą, a obszarem lądowym i to jest nazwany duży obieg wody. Za to krążenie między na przykład atmosferą a obszarem lądowym to jest już mały obieg, tak? Bo nie występuje tutaj e, żaden na przykład ocean, tak? Albo między atmosferą a oceanem, ponieważ tutaj w tym obiegu małym, tak, tak zwanym, nie występuje ląd, a duży tutaj występuje i ląd, i ocean, i atmosfera. Ok, lecimy dalej. Teraz o co chodzi w tym rysunku, tak? Po pierwsze, woda paruje z nad oceanu i też woda opada nad oceanem, ale nie, y, część właśnie z tej y, wyparowanej wody wędruje sobie w kierunku lądu, tak? Czyli para wodna się tak jakby przemieszcza. Ok, dalej. Następuje kondensacja, następuje e, resublimacja, e, tak? Czyli następują opady nad lądami. Tak? Następuje opad nad lądami, e, retencja w postaci śniegu i lodu, na przykład w górach, powiedzmy, e, na wysokich tam ponad poziomem wiecznego śniegu występuje właśnie e, ta retencja tej wody w postaci lodu, e, parowanie e, z lodów i zbiorników śródlądowych potem następuje, potem następuje spływ powierzchniowy, tak, po tych zboczach gór, tutaj jest właśnie ta rzeka. Potem y, też niektóre właśnie część tej wody może wsiąkać w ziemię, czyli tak zwana infiltracja, jak mówiłam.
Potem następuje też retencja wód podziemnych, tak? Bo może się zatrzymać woda w postaci właśnie śniegu, w postaci lodu, ale może też być właśnie pod ziemią, tak? Gdzieś zablokowana. No i też może nastąpić odpływ podziemny, czyli z powrotem wrócić do oceanu. Ok, teraz powiemy sobie, moi kochani, o takiej rzeczy jak bilans wodny. Bilans wodny też ostatnio robiłam taki mały, no, mały arkusz maturalny i właśnie znalazłam tam taki bilans wodny. Co to jest bilans wodny? Jest to zestawienie przychodów oraz ubytków wody, tak? Czyli przychody, co można nazwać przychody, to na przykład jest opad deszczu, tak? To jest nasz przychód wody, a nasz ubytek to na przykład odpływ wody czy wyparowywanie wody. I taki bilans może być dodatni bądź może być ujemny. I powiem Wam tylko króciutko, dodatni bilans jest wtedy, tak, kiedy więcej wody do nas przybywa niż odpływa czy wyparowywuje. Za to bilans jest ujemny, tak, wtedy, kiedy więcej wody od nas odpływa i wyparowywuje niż na przykład pada, powiedzmy. I takie na przykład e, e, miejsca, gdzie ten bilans jest dodatni, to na przykład Nizina Amazonki, gdzie okropnie pada, Kotlina Konga, Archipelag Malajski, Nizina Zachodniosyberyjska i tak dalej. Za to bilans ujemny to na przykład pustynie, czyli Sahara, Kalahari, Atakama, e, zachodnia i centralna część Australii, tam też jest mega sucho, tak? I to by było o bilansie wodnym. I teraz, kochani, jeszcze chcę Wam przedstawić typy mórz. Typów mórz to będzie króciutkie, jest ich pięć. I kochani, typy mórz, tak? Jest morze otwarte, jest przybrzeżne, jest międzywyspowe, jest wewnątrzkontynentalne i śródziemne międzykontynentalne. I teraz tak, po pierwsze, kochani, nie, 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 o, morze e, otwarte. Tutaj mam przykład Morza e, Arabskiego, tak, morze otwarte, po prostu nic go, w skrócie będę mówić, nic go nie oddziela, to już jest kolejny rysunek, nie? Nic go nie oddziela od otwartego oceanu. Ono po prostu jest przy brzegu, a dalej już jest ocean. Kolejne, morze przybrzeżne, tak, ono jest przy brzegu, ale już, żeby tak jakby od oceanu na przykład oddziela je jakiś archipelag wysp, tak? Tutaj mam na przykład Morze Południowochińskie, ale może też być japońskie, andamańskie, tak? A w tym wyżej jeszcze na przykład Morze Norweskie, Morze Północne. Ok, lecimy dalej do trzeciego morza, mo- morze międzywyspowe. E, sorry, nie widzicie? Tu, to.
Morze międzywyspowe, tak jak sama nazwa mówi, położone jest wśród wysp archipelagu, na przykład Morze Jawajskie czy Morze Banda. Ok, kolejne. Morze wewnątrzkontynentalne. Jest wewnątrz kontynentu, tak jak sama nazwa mówi. I na przykład od otwartego oceanu oddzielają jakieś kanały, cieśniny, wyspy. Tutaj może być na przykład Bałtyckie albo Morze Białe. No i ostatnie jest to morze międzykontynentalne, czyli znajdujące się między kontynentami. Tutaj na przykład jest Morze Śródziemne, które znajduje się pomiędzy kontynentem afrykańskim a europejskim. Inne przykłady mórz to na przykład Czarne, Czerwone, Czerwone na przykład pomiędzy Azją a Afryką, czy tutaj na przykład Karaibskie, tak pomiędzy dwoma mm, Amerykami. No i to by było, to by był ten wstęp do hydrosfery. Dziękuję.